To są umowy kredytowe zawierane na mój PESEL. To jest pożyczka na kwotę 1500 zł. Tu jest następna na 1800 zł.
1000, kredyt studencki.
Tak, kredyt studencki, no to jest też bardzo ciekawe.
5000. To jest tylko część oczywiście umów.
To jest tylko część umów, tak, z tych 15, które dostałem.
Z tych 15.
Tutaj zgadza się tylko mój numer PESEL, imię i nazwisko, data urodzenia. Nazwisko panieńskie matki, numer dowodu osobistego, stan cywilny,
To wszystko, co na zielono, to bzdury.
adres mailowy, tak, to wszystko to są bzdury, tak. I nikt tego nie sprawdza. Firma, która udziela pożyczek, tego nie sprawdza.
A później domaga się pieniędzy.
Domaga się zwrotu pieniędzy.
Większość tych wierzycieli jeszcze się do pana nie zgłosiła.
Większość się nie zgłosiła, chociaż ja do wszystkich wysłałem pisma, że na moje dane zostały zaciągnięte kredyty. Także nie wiem, albo te długi zostaną przez nich umorzone, albo sprzedane, tak jak to się stało z tym ostatnim długiem.
Czyli jest taka możliwość, że za jakiś czas kolejni do pana się odezwą, kolejne firmy.
Kolejni wierzyciele zgłoszą się, tak, zgłoszą się po odzyskanie tych długów.
Ustalono, że osoby, które działały w zorganizowanej grupie przestępczej, kupowały, bo tak należałoby to uznać, dane osobowe bardzo różnych osób. Na podstawione osoby uzyskiwały kredyty. 11 osobom przedstawione zostały zarzuty, a trzem głównym sprawcom prokurator przedstawił aż 600 tych zarzutów.
I tu mamy kolejną sprawę.
To jest ta kluczowa dla pana w tej chwili sprawa.
To jest teraz ta kluczowa, ostatnia sprawa.
17 518 zł. Tyle chcą z pana ściągnąć.
Tak, i to jest kwota na dzień 27 lutego 2019 roku.
Czyli dzisiaj kwota ta jest wyższa.
Tak, jest wyższe, jest to 19,5 tysiąca.
Czyli ktoś wziął kredyt na 7,5 tysiąca.
Tak, to było 7,5 tysiąca, natomiast pozostała kwota to są już odsetki, które tak szybko rosną.
Czy pan, kiedy dostał pan to pismo w lutym, czy powiadomił pan ich, że pan to nie pan?
Tak, następnego dnia udałem się do Komendy Powiatowej Policji, zgłosiłem zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, wykorzystaniu moich danych i oczywiście to wszystko przekazałem też firmie Legal. Natomiast
To jest ta firma egzekucyjna.
w imieniu tego funduszu działa kancelaria Rączkowski-Kwieciński,
Czyli tak naprawdę jest to firma, która skupuje długi za część ceny.
tak, która skupuje długi i próbuje ode mnie te długi wyegzekwować.
Tak. Proszę bardzo.
Bo teraz jak ja dam Państwu jakąś wypowiedź. Jedną z podstawowych wymówek osób, które nie chcą zapłacić należności, jest powiedzenie: nie zapłacę, bo to nie mój dług. I ciężar dowodu udowodnienia, że rzeczywiście doszło do jakiegoś wyłudzenia, jakiegoś czynu zabronionego, nie leży po stronie wierzyciela, tylko po stronie osoby zadłużonej.